Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, witam Was w następnym odcinku. Zapraszam Was szybko do subskrybowania tego kanału. To jest Wasze trzy sekundki na to. I zapraszam Was do podzielenia się doświadczeniem, czy słyszeliście o rozeznawaniu duchowym i czy czytacie na ten temat książki. A jeżeli tak, to bardzo Was zapraszam do tego, żebyśmy się dzisiaj tymi tytułami podzielili, bo będzie to jedna z części tego odcinka. Moi drodzy, chcę dzisiaj poruszyć temat, który tak naprawdę dogłębnie, do granic możliwości, chociaż rozeznawanie duchowe nie ma kresu, poruszymy na jesień i więcej na temat tej serii możecie sobie poczytać w opisie. Tam też znajdziecie zrzutkę, na której poprosimy Was o współtworzenie z nami tego projektu, bo jest to projekt na co najmniej kilkudziesięciu gości w różnych miejscach w Polsce. Potrzebujemy to zbudżetować, bo projekt potrwa. Ja myślałam na początku, że rok, dzisiaj myślę, że parę lat, a myślę, że jest ważny, śmiem twierdzić, dla całej Polski, społeczności w internecie. Chcemy w jednym miejscu poruszyć tematy rozeznawania duchowego i szeroko pojętego New Age'u i wszystkich tematów, które można do światła z tego worka New Age'u wyjąć. A dzisiaj poruszę ten temat tylko troszeczkę, żebyście nie czekali do jesieni z tym tematem, tylko wzięli się za niego szybciej. Ameryki nie odkrywam, na pewno część z Was, yy, mam nadzieję, że większość wie, czym jest rozeznawanie duchowe, zna dorobek Ignacego Loyoli, który kawał swojego życia oddał, żeby nam wiele rzeczy zostawić. I porozmawiamy sobie o tym rozeznaniu duchowym, ponieważ uważam, że jest to w cudzysłowie wyposażenie, które każdy chrześcijanin powinien mieć o w tym tycim paluszku. Moi drodzy, nie wiem, jeżeli nie wiesz nic na temat rozeznawania duchowego, jak do tej pory funkcjonowałeś. Oczywiście śmieję się troszeczkę, natomiast powiem Wam, że jest to jakiś realny temat, dlatego że głosiłam konferencję w styczniu w Kielcach i przyznam Wam, że kiedy głosiłam tam o tym, jak wielbić Boga w czasie Ciemnej Doliny, bo akurat w tym temacie mam spore doświadczenie, jak Go uwielbiać, jak z Nim współpracować, to mówiłam tam ciutkę o rozeznawaniu duchowym, bo to w czasie Ciemnej Doliny w ogóle kra mega, ma bardzo duże znaczenie. Nie chcę skłamać, ale siedemdziesiąt procent sali podeszło, żeby spisać książki w tym temacie, z czego większość powiedziała mi, że w ogóle jakoś się tym tematem nie zajmowała. Przyznam szczerze, że mnie to przeraża. Dlaczego? Obserwuję coś takiego, że rozeznawanie duchowe, czyli czym jest rozeznawanie duchowe? Droga nauki, chodzenia jeszcze głębiej, bardziej śladami Ducha Świętego, uczenia się słuchania głosu Bożego i rozróżniania głosu, który jest ze strony szatana, złych duchów, co jest ze mnie, z moich przekonań, traum, z jakichś moich mechanizmów, a co jest głosem Boga. Dlatego, że twierdzimy jako chrześcijanie, że aspirujemy do świętości, aspirujemy do tego, żeby podążać za Chrystusem. Więc jak chcemy podążać za Duchem Świętym, nie wiedząc i nie umiejąc rozróżnić tego głosu w sobie, potem go smakować po to, żeby jeszcze bardziej się w tym utwierdzić. To jest taki warunek, który my potrzebujemy opanować. Gdyby to nie było takie ważne, to bardzo ważni ludzie, mądrzy ludzie nie pisaliby na ten temat książek. Tych książek jest dosyć sporo. Przede wszystkim sam Ignacy Loyola, o którym już wspomniałam, założyciel zakonu jezuitów, o czym ja jeszcze parę lat temu nie wiedziałam. No, kawał życia oddał, żeby zgłębić ten temat rozeznawania duchowego i ćwiczeń duchowych, które potem napisał. Bardzo Wam polecam te tematy bardziej zgłębić. Bardzo często obserwuję taką rzecz wśród chrześcijan, oczywiście wokół których się obracam i znam, bo nie, nie jestem znawcą całego Kościoła. Albo my chrześcijanie mega boimy się tego tematu, ponieważ pada tam słowo szatan. Ja mam wrażenie, że w nas wtedy wstępuje na tyle duży lęk i strach, że my zapominamy, że wierzymy w Boga, Ducha Świętego, który stoi za naszymi plecami, nawet w nas samych, w cudzysłowie za plecami. Zapominamy o tym, że Chrystus na krzyżu zwyciężył, przezwyciężył śmierć, wszelkie zło i truchlejemy, bo szatan, bo różne jego symbole, bo się boimy, bo się chyba naoglądaliśmy horrorów i w związku z tym te produkcje Hollywoodu nas przerażają. Ja uważam, że szatan jest, istnieje, bardzo dużo tutaj jest na ten temat napisane, ale i nie, nie należy tego bagatelizować, ale absolutnie nie należy wpadać w postawę truchlątka, które zapomina o tym, że jest dzieckiem Bożym, że jest Chrystus, który w nas żyje i to On już tą bitwę, to, tą walkę stoczył i zwyciężył. Nawet nie był to rodzaj walki dla Niego. No ale jakoś tak to nomenklaturą naszą ludzką próbuję oddać. Druga postawa jest taka, że totalnie bagatelizujemy ten temat. Nie wierzę w szatana, to nie istnieje, nie działa. Słuchajcie, kiedyś na, nie pamiętam już jakich rekolekcjach, ale było to o badaniu właśnie złych i dobrych duchów, czy na Lectio Divina, już nie pamiętam, ale właśnie temat szatana był jednym z poruszanych. Jednym z celem szata, z celi szatana jest to, żeby myśleć, że nie istnieje i żeby w ogóle nie wyciągać jego tematu do światła. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli na coś nie zwracamy uwagę, uwagi, a napisane jest, że szatan przychodzi jak złodziej, bardzo często w metaforach, których używa przypowieści Jezus przychodzi nocą, sieje, sieje zamęt, tak, kusi pod pozorem dobra, to jest to niezauważone powolutku i to gra na korzyść naszego wroga.
E, myślę, że wroga naszego jak najbardziej, dlatego że szatan miesza, oskarża i jego celem jest między innymi to, żeby nie wydarzyło się dużo dobrego, które jesteśmy w stanie zrobić na rzecz Królestwa, a przede wszystkim, żeby nie doprowadzić do naszego zbawienia. A że zawsze za tym idzie nasza wolna wola, czy idziemy za Bogiem, czy nie, czy czynimy jakby postępy w dążeniu z, w drodze z Bogiem, czy nie, no to trzeba tą naszą wolę troszeczkę zniekształcić. Może nie zniekształcić wolę, tylko te nasze decyzje, myśli, przekonania. Zwróćcie uwagę, ja to kiedyś usłyszałam i w ogóle jest, uważam, genialna metafora. Szatan nigdy nie powiedział, że Bóg nie istnieje. Szatan powinien mieć na drugie ale, dlatego że on wchodzi w nasze życie i mówi, nie no, Bóg istnieje, wiadomo, jest pełną, pełnią miłości, on, on kocha ludzi, ale czy ciebie? Nie no, Bóg istnieje, oczywiście, że tak i chce dla ludzi dobrze, ale czy dla ciebie? Na pewno? Na pewno jesteś godna kochania przez Boga? Zastanów się, widzisz, co ty robisz w swoim życiu? I takie myśli, między innymi, one mogą pochodzić od nas, z różnych traum, może mogą być głosem naszego rodzica, ale mogą być też podszeptem złego. I kiedy ty się nauczysz tego rozróżniać, przestaniesz się dawać wciągać w różne takie rzeczy. Ale to, na czym chcemy się skupić, to nie to, żeby teraz siedzieć i wyłapywać głosy szatana i że słyszę demony w swojej głowie. To w ogóle nie o to chodzi. To chodzi o to, żeby tego nie bagatelizować i bezpiecznie nauczyć się poruszać w tej przestrzeni. Ale naszym celem jest jeszcze głębiej dowiedzieć się, kiedy czuję poruszenie, które pochodzi od Boga. Kiedy to jest ten moment, kiedy właśnie czuję jakieś poruszenie na modlitwie, może jakieś słowo mnie bardziej przyciąga. I jest to ten znak od Boga, kiedy słyszę Jego głos, oczywiście w cudzysłowie mówiąc. Mamy świetne nagrania z siostrą Bogną w poprzednich odcinkach. Zapraszam Was do tego odcinka, kiedy opowiadamy z siostrą Bogną Młynarz o tym, czy słyszę głosy w swojej głowie, czy słyszę Boga. To tam dowiecie się takich podstaw. Świetnie to siostra wyjaśnia, co mam na myśli. Dzisiaj chcę opowiedzieć o tym rozeznawaniu duchowym też po, po, pokazując Wam trochę książek, które polecam i zaznaczyć, to jest przestrzeń, w której powinniśmy mm, wszyscy coś wiedzieć i zgłębiać ten temat, żeby bardziej podążać za Bogiem, głębiej, jeszcze śmielej w podążaniu śladami Ducha Świętego, a nie skupiać się na szatanie. Więc moi drodzy, jeżeli chodzi o książki, które bardzo polecam w tej przestrzeni, to pierwsza, bo akurat się tak ułożyło, to papież Franciszek, Rozeznawanie, Boży głos w sercu. Ostatnio, słuchajcie, siedziałam z mm, gronem jezuitów e, i Krzysiu Dzieńkowski, którego serdecznie pozdrawiam, użył fantastycznej metafory, jeżeli chodzi o podążanie właśnie w rozeznawaniu duchowym. E, powiedział, że mm, ciekawe jest to, że kiedy szkoli się ludzi do rozpoznawania fałszywych banknotów, to yy, pierwsze, co muszą ci ludzie zrobić, to nie patrzeć na to, jakie są podróbki, ile jest ich ilość i tak dalej, tylko napatrzeć się na oryginał. Jak napatrzymy się na maksa na oryginał, jak skupimy się na tym, to potem wiemy, że każda inna podróbka od tego oryginału odbiega. Dla mnie ta książka i książka Krzysztofa Wąsa, Ksiądz Krzysztof Wąs, Badanie dobrych i złych duchów, Sztuka rozeznawania podstawy. To są książki, gdzie przeczytacie o tym, jak potężnym, potężną miłością jest Bóg, jak jest Bogiem dawcą życia, jakie ma plany wobec nas i postawy, dlaczego nas stworzył. Jest tutaj dużo rzeczy, takich też właśnie, no właśnie, na bazie Ignacego Loyoli i takich podstawowych rzeczy. Natomiast dla mnie to jest między innymi, ale jakoś bardziej niż te następne książki, chociaż też mm, oczywiście razem z Pismem Świętym napatrzenie się na oryginał. Natomiast przy tym właśnie, właśnie podstawy. Świetnie napisana książka. Ja czytałam jeszcze jedną książkę albo dwie papieża Franciszka i ta podobała mi się najbardziej, bo jest napisana, spisana, jakby on mówił do nas, a nie ktoś opowiadał, ym, że właśnie papież Franciszek powiedział coś tam, nie? Więc tutaj jest tak, jakby papież Franciszek to mówił do nas i mi w ogóle ten styl pisania y, odpowiada. Krzysztof Wąs, on właśnie świetnie <laughs> przedstawia obraz, obraz Boga, bardzo dużo odkręca mi takich negatywnych obrazów. Przede wszystkim cenię tego człowieka za to, że jego moim zdaniem metafory i opowiadanie o słowie i wchodzenie w głąb musiało zostać przemodlone. Po prostu Lectio Divina, którą on bardzo poleca, to tu słychać, że to jest człowiek praktyki z krwi i kości i to mi bardzo odpowiada. Następna książka, Sztuka rozeznawania i podejmowania decyzji, okazja czy pokusa. Silvano Fausti, bardzo ceniony autor. No właśnie, w temacie podejmowania decyzji mnie ta książka bardzo dużo nauczyła i pomogła. Jest fajnie napisana, więc bardzo Wam polecam. Rozeznawanie duchowe między innymi jest w kontekście rozeznawania decyzji, powołania, słuchania głosu Bożego. W, w zasadzie papież Franciszek pisze o tym, że mm, rozeznawania dokonujemy w swoim życiu codziennie, za każdym razem, kiedy musimy podjąć jakąś decyzję, czyli tak naprawdę setki razy w ciągu dnia. Rozeznawanie duchów, święty Ignacy uczy, jak świadomie kroczyć przez życie. To jest książka, którą ciężko mi się czytało, bo jest napisana trochę cięższym językiem niż ta, którą polecam najbardziej na świecie, o której zaraz Wam powiem. No i jak widzicie, dosyć obszerna, natomiast powiedziałabym, że tutaj jest naprawdę od A do Z takich podstaw i nie tylko podstaw.
Strapienie, pocieszenie, fałszywe strapienie, różne takie tematy, które nam są bardzo, bardzo potrzebne w rozeznawaniu duchowym. I ostatnia książka, którą bardzo polecam, z tych, które miałam teraz pod, pod ręką, to jest książka, która jest fajnie, przystępnie napisana. Bardzo klarownie zbiera takie podstawy, ale powiem Wam, że no to jest książka, która dwa lata temu, kiedy ja rozpoczęłam przygodę z rozeznawaniem duchowym, naprawdę wyłożyła mi w jednej książce wiedzę, która już używana bardzo uporządkowała mi i dała moje życie duchowe na wyższy poziom w takim kontekście świadomości, przede wszystkim świadomości. No i właśnie, <laughs> rozeznawanie duchowe, sztuka świadomego życia. Mam nadzieję, że tu się gdzieś pojawi okładka tej książki. Nie mam jej tutaj, ponieważ w bardzo dużej ilości ją rozdałam. E, oczywiście na podstawie Ignacego Loyoli i tego, co dla nas zostawił. No to jest taki temat, który, to jest taka książka, którą po prostu trzeba przeczytać. Poruszam ten temat rozeznawania duchowego, bo jest mi bardzo bliski. Jak wiecie, jest również charyzmat rozeznawania duchów i bardzo dużo w Biblii jest na ten temat napisane. O szatanie, o tym, że próbuje dokonać wszystkiego, żeby, żebyśmy za tym Bogiem nie podążali, żeby nam przeszkodzić, a przede wszystkim też o tym, że mm, chcemy podążać za Chrystusem, chcemy podążać za Bogiem i Bóg chce z nami współpracować, więc zróbmy wszystko, co możemy z naszej strony, żeby ta współpraca szła gładziej. Weźmy za to odpowiedzialność, więc serdecznie Was zapraszam w ogóle do tematu rozeznawania duchowego, do książek, do pozycji, do poczytania o dorobku Ignacym Loyoli. Jest naprawdę mnóstwo bardzo mądrych w internecie, zaznaczam mądrych materiałów, które możemy na temat rozeznawania duchowego poczytać, a ja już teraz zapraszam Was do serii, która na jesień, a żeby ją stworzyć, to zapraszam Was do wsparcia naszego projektu. No i mam nadzieję, że już od września, góra października, będziemy Was mogli odesłać do materiałów stworzonych przez nas i dziesiątki osób, które w tym projekcie biorą udział. Więc do zobaczenia na jesień, a tymczasem dajcie znać, czy Wy polecacie jakieś książki, dajcie znać, jakie jest Wasze doświadczenie i czy waga rozeznawania duchowego rzeczywiście Wam się przydała w rozwoju duchowym, czy nie. Do zobaczenia.
Jeśli ten materiał był dla Ciebie ważny, nie zapomnij zostawić subskrypcji i kliknąć dzwoneczka. Zapraszamy Cię również do grona naszych patronów, abyśmy razem mogli realizować następne odcinki.